To, co się dzieje, to jest jakiś kabaret. I gdyby nie to, że ważą się losy naszego kraju, to rzeczywiście można by się no, uśmiać po pachy. Jednakże zważywszy na sytuację, w jakiej jest Polska obecnie i to, że wybory już w niedzielę, to niestety do śmiechu mi nie jest ani troszkę. Zapraszam na odcinek. W dzisiejszym vlogu chcę poruszyć temat, który moim zdaniem nie jest przypadkowy. Zwłaszcza, że dzieje się tuż przed wyborami prezydenckimi. Już wcześniej mówiłam o tym, jak fundacje, think tanki czy organizacje pozarządowe, często wspierane finansowo z zagranicy, wpływają na świadomość społeczną. Tworzą pewne narracje, kształtują emocje i przekierowują uwagę opinii publicznej. Dziś chciałabym przytoczyć konkretny przykład. Fundację Akcja Demokracja. Kilka dni temu Ośrodek Analizy Dezinformacji N A S K poinformował, że na Facebooku zidentyfikowano polityczne reklamy, które mogą być finansowane z zagranicy. Wzbudziło to ogromne kontrowersje, zwłaszcza że wszystko wydarzyło się w newralgicznym momencie, zaledwie na chwilę przed ciszą wyborczą. Jak donosi Wirtualna Polska, od dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Facebook dosłownie zalała fala reklam politycznych. Co ciekawe, były one publikowane przez dwa mało znane profile: Wiesz jak nie jest oraz Stół Dorosłych. Ich administratorzy pozostają nieznani, ale fakty mówią same za siebie. Wydatki na promocję tych materiałów przewyższyły budżety kampanii oficjalnych komitetów Rafała Trzaskowskiego i Karola Nawrockiego. W reklamach tych występowały osoby przedstawiane jako przeciętni obywatele. Jak się później okazało, przynajmniej trzy z nich zostały zidentyfikowane i same przyznały, że do udziału w nagraniach zostały zachęcone przez osoby związane z Fundacją Akcja Demokracja. W odpowiedzi na pytania dziennikarzy zarząd fundacji przyznał, że jeden z pracowników rzeczywiście pomagał zagranicznemu partnerowi organizacji w znalezieniu uczestników do filmu. Jak napisała w e-mailu do redakcji Wirtualnej Polski Anna Tomaszewska z zarządu fundacji, e, zrobiliśmy uprzejmość firmie, z którą stale współpracujemy i na tym skończyła się nasza rola. Nie wiązało się to z żadnymi formalnymi decyzjami władz organizacji. Ta firma, z którą fundacja współpracuje, to jest firma Estratos, która świadczy dla Akcji Demokracja usługi technologiczne oraz konsultacje w zakresie komunikacji. Jest to firma austriacko-węgierska. Ale czym właściwie jest? Co to jest Akcja Demokracja? Akcja Demokracja jest to fundacja, oficjalnie powstała w dwa tysiące piętnastym roku. Jej fundatorami są Piotr Trzaskowski, Aleksandra Szymczyk, Marcin Koziej i Weronika Paszewska. I tak, Trzaskowski, ale nie Rafał, choć wielu ludzi może automatycznie tak pomyśleć, że powstał jakiś błąd w imieniu albo że pan Piotr Trzaskowski jest jakoś powiązany z Rafałem Trzaskowskim, ale Piotr Trzaskowski nie jest osobą publiczną, ale to właśnie on figuruje w statucie fundacji jako jej założyciel. Niemniej dla mnie jest to dziwna jakaś zbieżność nazwisk, ale nie doszukałam się nigdzie informacji, aby Piotr i Rafał byli ze sobą w jakiś sposób spokrewnieni. Bardzo ciekawe też jest to, że prezesem fundacji jest Jakub Kocjan, były asystent posłanki P O. Akcja Demokracja przedstawia się jako organizacja obywatelska walcząca o no, demokrację, prawa człowieka, ekologię, ale jeśli przyjrzymy się jej działalności bliżej, zaczynamy widzieć coś więcej, coś innego. Coś, co przypomina narzędzie wpływu politycznego, działające bardzo pre- sprytnie i precyzyjnie, nie poprzez partie czy polityków, tylko przez emocję, język i narrację. Fundacja ta od lat prowadzi działania społeczne i polityczne, które, co warto zauważyć, zawsze idą w jednym ściśle określonym kierunku ideowym. Organizacja systematycznie wspiera postulaty środowisk liberalno-lewicowych. W centrum jej zainteresowań znajdują się takie tematy jak obrona sądów przed reformami prowadzonymi przez prawicę, promocja prawa do aborcji, prawa osób L G B T plus, klimat i ekologia w duchu aktywizmu, a także krytyka instytucji Kościoła katolickiego oczywiście oraz opozycyjna postawa wobec ugrupowań konserwatywnych. I na pierwszy rzut oka można powiedzieć, to przecież jest normalne, że organizacje społeczne reprezentują konkretny światopogląd. W demokracji przecież jest na to miejsce. Ale w przypadku Akcji Demokracja mamy do czynienia z czymś więcej, moim zdaniem, niż tylko światopoglądowym zaangażowaniem. To organizacja, która nie tyle uczestniczy w debacie publicznej, co aktywnie próbuje ją kształtować, narzucać ton, temat i kierunek dyskusji. Robi to poprzez profesjonalne przygotowanie, czyli akcje medialne, kampanie w internecie, masowe wysyłki petycji, a także stały nacisk na instytucje państwowe i samorządowe. Jej przekaz jest jednoznaczny, wyrazisty i bardzo często oparty na emocjach, co sprawia, że łatwo wpływa na ludzi, którzy nie zagłębiają się w kontekst, ale odbierają gotowy komunikat. Fundacja działa pod szyldem demokracji i obywatelskiego zaangażowania, ale de facto reprezentuje jeden konkretny nurt ideologiczny i konsekwentnie marginalizuje inne głosy. To nie jest przestrzeń pluralistycznej rozmowy, to raczej platforma propagowania określonego światopoglądu, ubrana w język praw człowieka, sprawiedliwości społecznej i wspólnego dobra, ale w praktyce budująca silną polaryzację społeczną. W dodatku, co warto podkreślić, część środków finansowych, z których korzysta fundacja, pochodzi z zagranicy, w tym z tak zwanych funduszy norweskich czy międzynarodowych grantów wspierających społeczeństwo obywatelskie. To nie musi być złe samo w sobie oczywiście, ale budzi pytania, na ile niezależne są takie działania i na czyją rzecz ostatecznie pracują. Dlatego Akcja Demokracja to nie jest tylko fundacja, która zbiera podpisy pod petycjami. To dobrze zorganizowana struktura wpływu społecznego działająca w określonym interesie ideowym i być może także politycznym, a to warto wiedzieć, zanim damy się wciągnąć w jej narrację.
Fundacja ta nie ma powodów do finansowych zmartwień, wręcz przeciwnie. Radzi sobie całkiem dobrze. Jak czytamy w artykule Wirtualnej Polski w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jej całkowite przychody wyniosły cztery miliony trzysta tysięcy złotych. Największą część z tej kwoty, milion czterysta tysięcy złotych, stanowiły darowizny od osób fizycznych przekazywane między innymi przez systemy płatności takie jak PayU, PayPal, Stripe oraz za pośrednictwem Facebooka. Kolejnym istotnym źródłem dochodów były granty, głównie pochodzące od zagranicznych podmiotów. Łącznie przyniosły one fundacji blisko dwa miliony złotych. Już na stronie głównej organizacji widnieje informacja, że jej działania, w tym prowadzenie sztabów obywatelskich w latach dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery, są wspierane z funduszy norweskich w ramach programu Aktywni Obywatele Fundusz Krajowy. Fundacja zakończyła dwa tysiące dwudziesty trzeci rok z nadwyżką finansową. Działalność statutowa przyniosła zysk w wysokości miliona stu tysięcy złotych, a po uwzględnieniu kosztów administracyjnych i operacyjnych roczne saldo zamknęło się na plusie sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Dla porównania w roku dwa tysiące dwudziestym drugim fundacja również odnotowała dodatni wynik, choć na nieco mniejszym poziomie dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące złotych. Wówczas skala jej działalności była mniejsza, a całkowite przychody z działalności statutowej wyniosły dwa i pół miliona złotych. Warto wspomnieć również o wydarzeniu, które nagłośniła wczoraj Wioletta Paprocka, szefowa sztabu wyborczego Rafała Trzaskowskiego. Jak poinformowała, trwa masowa akcja dezinformacyjna wymierzona w kandydata Koalicji Obywatelskiej, prowadzona za pośrednictwem wiadomości S M S wysyłanych przez systemy operatorów telefonicznych. Według Paprockiej w wiadomościach tych dochodzi do podszywania się pod Platformę Obywatelską oraz prowadzenia kampanii wyborczej poza oficjalnym komitetem, co jest działaniem nielegalnym. Sprawa została zgłoszona do N A S K, a także do prokuratury. No, S M S-y mają oczywiście charakter prześmiewczy. Do sprawy odniósł się także Cezary Tomczyk, wpływowy polityk P O, poseł z wieloletnim stażem, bliski współpracownik Donalda Tuska i obecny minister w kancelarii premiera.
Z całej Polski spływają do nas bardzo niepokojące sygnały, sygnały o próbach ingerencji w polskie wybory. Mamy do czynienia z bezpośrednią ingerencją przez wysyłanie dziesiątek tysięcy es em esów do ludzi w całej Polsce, które mają szkalować kandydata na prezydenta Rafała Trzaskowskiego. Sprawa jest bardzo poważna. My powiadomiliśmy w tej sprawie zarówno N A S K, jak i prokuraturę, do tego zaraz wrócę. Ale dzisiaj musimy sobie zdać sprawę, że mówimy o fundamencie funkcjonowania państwa. Wybory mogą być finansowane tylko przez komitety wyborcze. Takiego rodzaju es em esy, które mówią o tym, żeby szkalować Rafała Trzaskowskiego, pojawiły się wczoraj i dzisiaj i w ciągu ostatnich czterdziestu ośmiu godzin w wielu polskich województwach. Szacujemy, że to jest kilkadziesiąt tysięcy es em esów, które szkalują bezpośrednio Rafała Trzaskowskiego. I są tylko dwie możliwości, jeżeli chodzi o to, kto za tym stoi. Albo stoi za tym Rosja, bo wiemy, że ingerencja Federacji Rosyjskiej w wybory następuje od wielu lat, że jest ona czytelna i jasna, albo stoi za tym jeden z komitetów wyborczych, który mierzy się dzisiaj z Rafałem Trzaskowskim. Jedno jest pewne, ta sprawa nie tylko wymaga komentarza, ona przede wszystkim wymaga absolutnej reakcji państwa. Dlatego dzisiaj składamy zawiadomienie do prokuratury, w którym to podnosimy, że doszło do bezpośredniej ingerencji w polskie wybory, w kampanię wyborczą, w sposób nieuprawniony, w sposób omijający kodeks wyborczy.
Tomczyk potwierdził, że Platforma traktuje całą sytuację bardzo poważnie i zamierza dochodzić odpowiedzialności sprawców właśnie drogą prawną. Ech, proszę Państwa, w poprzednim vlogu mówiłam o think tankach, fundacjach i organizacjach pozarządowych, które kształtują światopogląd Polaków, bardzo często korzystając przy tym z zagranicznego finansowania. Jeśli chodzi o fundacje, takie jak Akcja Demokracja, osobiście nazywam tego typu twory wydmuszkami. Z zewnątrz wyglądają pięknie, mają nowoczesną oprawę graficzną, emocjonalne spoty, chwytliwe hasła o prawach człowieka czy obywatelskim zaangażowaniu, ale kiedy spojrzymy głębiej, okazuje się, że tam nic nie ma, że to nie jest żadna oddolna aktywność, tylko precyzyjnie zaplanowany mechanizm wpływu, służący realizacji bardzo konkretnej narracji w bardzo konkretnym interesie. I ja takim fundacjom nie ufam. Należy sobie zadać pytanie, która fundacja naprawdę pomagająca chorym dzieciom, zbierająca na leki ratujące życie, ma do dyspozycji miliony złotych rocznie, podczas gdy Akcja Demokracja, organizacja o wyraźnym ideologicznym profilu, dysponuje takim budżetem i jeszcze generuje zysk. To nie jest zarzut, to jest moje pytanie, kto za tym stoi, kto to finansuje i dlaczego. I powodem, dla którego nagrywam ten vlog, powiem szczerze, jest to, że najbardziej niepokoi mnie fakt, że cała ta afera z reklamami, z es em esami, z rzekomą ingerencją, to może być przygotowywanie gruntu pod zakwestionowanie wyniku wyborów. Jeśli Trzaskowski przegra, usłyszymy, kampania była zmanipulowana, ingerowano z zewnątrz, wybory należy unieważnić. Prosty scenariusz i niestety bardzo znajomy. Czy widzicie, jak to działa, jak bezczelnie i otwarcie próbuje, no, się nami manipulować, jak tworzy się atmosferę chaosu i niepewności, by później podważać wyniki głosowania. Kochani, proszę was, idźcie na wybory. To niewielki wysiłek, ale miejcie pewność, że wasze decyzje mają znaczenie, są w stanie zadecydować o przyszłości naszego kraju. Jeśli nie my, to kto? Jeśli nie teraz, to kiedy? Trzymajcie się, życzę wam miłego weekendu, miłej niedzieli. Cześć.